Boże zadanie, że jak skończę, to się wydostanę. Witam z tej strony G Roblox, gdzie jesteśmy właśnie w Roblox i dzisiaj gramy w taką grę, co się nazywa Speedrun. Także zaczynamy. To się chyba coś popsuło. Dobra, mamy to, już działa. Także za- zaczynamy, to jest taki właśnie speedrun. Czyli wiecie, biegamy i skaczemy, pokonujemy różne przeszkody. Nazwa gry oraz link do niej jest w opisie jak zawsze. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje. Fajnie, że jesteście. A my tutaj właśnie przechodzimy. Trzeba się troszeczkę skupić. Tu mamy czas i w ogóle. Także jak chcecie jakieś pomysły na odcinki, możecie pisać w komentarzach, co to. Bo to jakiś teleport, to jest chyba kolejny poziom, także zaczynamy. Oj, zginęliśmy. Ale dobrze, odrodzimy się, odrodzimy się zaraz, także pyk. Dobra, zaczynamy. O, dobra, teraz lecimy. I co tutaj mamy? Jakaś pustynia, fajna. Kaktusy, fajne. Takie pewnie będą różne biomy w tym speedrunie, to też spoko. Dobra, skaczemy, idealnie. I co tu mamy? Tu jest ranking po prawej stronie. Ale właśnie nie mogę na niego spojrzeć, bo zginę, tak? Lepiej się na grze skupić. Dobra, mamy kolejny tutaj właśnie poziom. I co to? Jakiś taki inny. Co się laguje z tym? Czemu to nie zaczyna biegać szybko? Dobra, biegniemy. I mamy tutaj właśnie ten poziom, także lecimy. Tutaj pyk, pyk, skaczemy. Tu też jakiś taki inny poziom, tam przynajmniej była pustynia jakaś tematyczna, to tak jakieś dziwne. Ale dobra, przejdziemy sobie to. Idealnie mamy. Także pyk i pyk. Poskaczmy tak trochę. W... Kurcz, nie zginęliśmy, już prawie przeszliśmy to, dobra. Ale spoko. Spróbujmy jeszcze raz, tak? Od samego początku. Także tutaj pyk i lecimy. Dobra, zaczynam się denerwować, to na pewno źle wpłynie na rozgrywkę. No ale jak trzeba, to trzeba spróbować, tak? Także jeszcze raz. Tędy, tutaj pyk. Dobra, mamy to. To pewnie zaraz jest końcówka tego. To myślę, że damy radę. Także tędy. Dobra, mamy to. I pyk. Dobra, mamy teraz kolejny poziom. Ogólnie tutaj ludzie mają po dwudziestym, szesnastym levelu. O, tu jakiś fajny taki biom z takimi diamentami. To fajnie. To lecimy tędy sobie poskaczemy. Zginąłem. Kurczę, no.
Tutaj mamy czas grania. To jest chyba w sekundach. trzysta sześćdziesiąt sekund. Też fajny taki wskaźnik. A tymczasem spróbujmy. Pyk. Dobra, mamy to. Teraz pod górkę. Teraz tak na krawędzi. Dobrze jest. I skaczemy. Dobra, mamy. Trzeba jeszcze troszeczkę poskakać. Idealnie, tylko żeby nie zginąć. Dobra, skaczemy. Idealnie, to mamy. Dobra, kolejny poziom. Także lecimy. Tutaj sobie skaczemy. Tu jest jakaś właśnie coś nowego. Co to? Takie białe wszystko. Dziwne takie. No ale nie szkodzi. Gdzie jesteśmy my? Hmm. Level piąty, ok. Dobra, widzicie, tam ktoś skacze w oddali. Także damy radę. Tutaj pyk. Pyk i pyk. Po dwa tutaj widzicie, widzicie skaczemy. Także spoko. I, i pyk. Dobra, ma już to prawie mamy. Także oj, tylko żeby nie zginąć. Dobra, jest. Teraz lecimy po kolejny poziom. Tędy idealnie mamy. To jakieś właśnie pingwiny. To jakaś zima, coś spoko. Tam była pustynia, teraz zima. Myślę, że nawet fajnie. Tylko kurczę, giniemy co chwilę, no. To nam nie pomaga. Mamy jakiś sklep. Jakieś itemy. Ale dobra, na razie niepotrzebne. Musimy po prostu to przejść jakoś. Tu widzę, że będzie większy problem. No ale damy radę. Także... Hm. Z każdym poziomem coraz trudniej. Ale dobra, spróbujmy. Hmm. Trzeba jakoś tak zwolnić chyba to. Dobra, mamy raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu jeszcze nie byliśmy, także jest progres. Dobra. Kurczę, nie zginąć, no i zginęliśmy, no. To jakiś czas jest. To chyba nie, nie, nie najlepszy będzie. Dobra, ale skaczemy tędy. Tutaj pyk. Dobra, mamy to. Tutaj trzeba nie zginąć. Teraz w ogóle jakoś chyba inaczej poszedłem. Miejmy nadzieję, że będzie to szczęśliwe dla mnie. O, idealnie. I pak, i pyk. Mamy kolejny poziom. Tu widzicie jakiś taki kolorowy. Także myślę, że to będzie łatwiejsze.
Dobra, i no i zginęliśmy, no. Dobra, spróbujmy. Po raz kolejny, co to? Oj, co, jakieś trudne będzie, super. Uff, wdech i wydech. Hmm. Może być problem. Dobra, skaczemy. Tylko żeby nie spaść. Na razie idzie spoko. Dobra, mamy teraz kolejny poziom. Teraz chyba łatwiej. Na razie idzie bardzo dobrze. Tylko żeby nie zginąć. Dobra, mamy to. Kurczę, no i już byliśmy prawie co od początku znowu? O nie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, pyk. Dobra, ostatnia próba. Dobra, nie udało się. To na tyle w tym odcinku. Jak chcecie więcej, zostawcie lajka, subskrypcję oraz komentarz. I do jutra. Elo.
Boże zadanie, że jak skończę, to się wydostanę.